Tym razem jestem na budowie domu szkieletowego w Pęcicach Małych. Będzie to dom parterowy, jednorodzinny, ogrzewany nawiewną pompą ciepła, wyposażony w rekuperator, ale także jako alternatywne źródło ogrzewania w kominek ze wprowadzeniem ciepłego powietrza przez wentylację. Dom ten ma już pełną konstrukcję w warstwie płyty OSB 3, wiatroizolacji. Niebawem wstawimy w nią okna. Obecnie trwają prace związane z wykonaniem warstwy termicznej wewnętrznej z wełny mineralnej o grubości 15 cm, a także wykonywany jest stelaż sufitowy, dzięki któremu powstanie przestrzeń techniczna pod rury nawiewnej pompy ciepła oraz rury rekuperacji. Przejdę się po tym domu, pokażę go też od zewnątrz, żeby zaprezentować więcej szczegółów tej inwestycji. Teraz znajdujemy się w salonie tego domu. Salon ten będzie mieć powierzchnię około 40 m2, ale będzie dodatkowo powiększony optycznie tym, że to, co za chwilkę pokażę, sufit znajdować się będzie na wysokości około 5 metrów, czyli inwestor zrezygnował z sufitu stropowego, a ten docelowy sufit znajdować się będzie bezpośrednio pod połaciami dachowymi. W centralnej części salonu znajdować się będzie kominek. W tym momencie pokazuję szyb kominowy. Ten wkład kominkowy wykonamy na etapie wykańczania wnętrz tego budynku. Na ścianie przy kominie jak zwykle zastosowaliśmy płytę gipsowo-kartonową o podwyższonej odporności na wysoką temperaturę, ale także, co zaprezentuję za chwilkę w kadrze, ekran oddzielający i ekran izolacyjny oczywiście oddzielający konstrukcję od szybu kominowego. W tym miejscu zamontowaliśmy już rynienkę na kable radiowo-telewizyjne. Obok widać już kabel antenowy, który później wprowadzimy do tej rynienki, ale nie tylko, również kabel internetowy i kabel sterujący. Po konstrukcji domu rozprowadziliśmy już przewody instalacji elektrycznej, które widać tutaj w peszlach, ale nie tylko, bo także rury instalacji wodnej i kanalizacyjnej. I co charakterystyczne dla tego budynku, to także to, że będzie wyposażony w instalację centralnego odkurzacza, którą zażyczył sobie inwestor. Tutaj widać miejsce przyszłego gniazda przyłączeniowego. Ono jeszcze zostanie wykończone specjalną końcówką na wsad do rury. A tutaj widać rurę, która będzie odprowadzać kurz do jednostki centralnej. Jednostka centralna będzie zamontowana w pomieszczeniu technicznym. Za chwilkę do niego przejdę. Nasz architekt postanowił zaproponować taki układ funkcjonalny wnętrz, by ta część bardziej użytkowa znajdowała się po prawej stronie holu, natomiast część sypialniana po lewej stronie holu. I w ten sposób zaraz za salonem mamy kuchnię o powierzchni około 11 m2.
Następnie hol. Może wejdę do niego, żeby nie robić ujęć pod światło. Hol ten ma bezpośrednie przejście do garażu dwustanowiskowego, ale co ciekawe, mieści się tutaj takie pomieszczenie gospodarcze, które da możliwość składowania na przykład narzędzi ogrodowych i za nim kolejne. Tutaj częściowo ten fragment pomieszczenia gospodarczego będzie można wykorzystać na ustawienie szaf do przechowywania. Jeszcze wrócę do garażu. Garaż jest duży, dwustanowiskowy.
A za nim znajduje się pomieszczenie techniczne, gdzie zamontujemy pompę ciepła, termę wody, centralny odkurzacz oraz rekuperator oczywiście.
Wrócę z powrotem, czyli tak jakbyśmy wysiedli z samochodu i chcieli wejść do domu. Znowu przechodzimy przez to pomieszczenie gospodarcze. Znowu wchodzimy do holu. Po lewej mamy z tyłu będą drzwi główne. Podwójne, szerokie, bardzo ładne, na pewno ze świetlikiem. Przemieszczając się w prawo mamy pomieszczenie łazienkowe. Wnękę, której przeznaczenia szczerze powiedziawszy nie znam. Być może znajdować się tu będzie szafa. Tutaj wracamy do pralni i do kolejnej łazienki na końcu korytarza. Natomiast po lewej stronie, patrząc od salonu, tak jak mówiłem, będzie część sypialniana, czyli pierwsza sypialnia, druga sypialnia oraz trzecia sypialnia, a także czwarta, gdzie teraz wykonujemy stelaż pod podwieszany sufit, nad którym rozprowadzone będą rury domowych instalacji. Pokazuję teraz w kadrze elewację południową tego domu od strony tarasu. Znajduje się ona niemal idealnie w osi południowej, dlatego warto zwrócić uwagę na połać dachową w tle, tam, którą teraz zbliżam. Jest to idealne miejsce pod montaż paneli fotowoltaicznych. Nie dość, że dach jest kryty blachą na rąbek stojący, to jeszcze kąt dachu jest odpowiedni, bo o około 30 stopni. Zatem właściciel tego domu po zamontowaniu paneli fotowoltaicznych ograniczy swoje wydatki na utrzymanie budynku do kosztu wywozów śmieci i wody oraz kanalizacji.